Że on to nagrywa kilka razy tego samego poranka.
Koszulki zmienia, koszulki zmienia.
Tak, Marcin, ale dobra, ale tutaj Chip i Dale, <laughs> słuchaj,
Ma na cały tydzień.
Wychwycili.
rozpracowali ciebie. I poproszę teraz o shota, czas jeden.
Chciał presję wywrzeć na nas.
Ty widziałeś to. I to, słuchajcie, kolejny trening.
Ale Boguś,
Ale poczekaj, ale czekaj chwilę.
Ej, ale
I ja, słuchajcie, dzisiaj...
ale w co wy się bawicie, kurwa, bo ja
Ale poczekaj. I dajcie teraz czas dwa. Czas dwa. Ja dzisiaj zobaczyłem jeszcze twój jeden trening. Patrzcie teraz na to. I tam jest 15:15, <laughs> czyli jeszcze 15 minut później.
trzeci trening nagrał.
nie 15:15, tylko ja trenuję o tych godzinach każdego dnia i nie o 15,
No.